Siemano, tutaj Czeko, to jest Loadout z Michałem i Sebastianem.
Cześć.
No to dzisiaj sobie zagramy w tą genialną gierkę od jakiejś tam porąbanej firmy. Nie wiem, jak można było takie coś wymyślić. Michał jest w drużynie przeciwnej,
Trzeba być niezłym mózgiem.
No, w drużynie przeciwnej.
a Sebastian jest z nami. Znaczy ze mną, o tak. Kurde. Ty, co jest?
Jeżeli taką psychiczną grę wymyślić, to trzeba być naprawdę mózgiem.
Bez kitu, nie?
O, Michał, widzę tutaj
Asysta, lol. No ja, no i pa, nie mam
A, dwa kile.
słabą broń sobie zrobiłem.
bani, mam mózg i oczy. I nie mam jeszcze ręki. Gra jest ogarnięta.
Ta gra jest psychiczna, ty.
Bez kitu, nie? Dzieci z zaburzeniami psychicznymi, proszę o nieoglądanie tego odcinka.
<laughs>
Bo po tej grze będziecie mieli jeszcze większe zaburzenia psychiczne.
Bez kitu, ty, bez bani lata. Santalux jak tam kampi.
What the fuck?
Nie ma to jak latać.
What fuck, what fuck.
Hej.
What fuck.
U mnie snajper, chyba.
Najlepsza broń na świecie, rozpierdalasz dupy. Hell yeah.
Ja to szczur pustynny lepszy.
Ja mam bardzo słabą broń, Kurwinatronics.
Czemu my przegrywamy 202,5 do 0?
Nie wiem, wtedy też jak przegraliśmy, było 0, nie ogarniam. Tutaj było gdzieś jeszcze SG.
No ja.
Tak, dostałem granatę.
W linku, w opisie podam...
O, Sebastian, ładnie, Michał, spadłeś.
Michał, ja ci zaraz padnę. Dobra, masz teraz kilo ode mnie.
Tam jest szczur. Jest! Patrz, szczur!
Nie mam ręki, dzieci. Ludzie, nie mam ręki. To za gra.
Dobra, to w opisie wam podam link do strony, gdzie można nabyć ten właśnie kodzik. Bo to jest open beta dopiero.
No. No.
Bardzo długo się starałem o tą grę, bo jest niesamowita i dopiero wczoraj ją...
Niesamowita i psychicznie chora.
Dziękuję za dopełnienie mojego zdania. Bez ręki biegam, bez łokcia tak dokładnie. I jest callboy. No nie, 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 ktoś do mnie strzela. Nie wiem, jak można trzymać broń w jednej ręce. Albo po prostu... O nie, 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 tego nie ma. Wycinamy to. Ja to wycinam, wycinam to.
To będzie u mnie. To będzie u mnie.
Nie. Nie, to teraz też masz chyba 5 kili. Pa, pa, pa. Pa, jak się wystawia, pa. Ale to nie ty. Uuu, kill.
Nie, jakie słabe staty, ja nie czaję.
Gdzie on jest? Gdzie ten lamer?
Ale ładnie zabiłem jakiegoś Maluisima. Czy jak to się czyta?
Oh yeah, baby. Kurde, nie. Przeładuj szybko, przeładuj. Rozpierdziel.
Ogarnąłem, jak się rzucić tak do przodu fajnie.
No, kontrol i do góry strzałeczka.
Lecę na który ten z kolby dwa razy i padnie.
Albo wystarczy, że klikniesz dwa razy do przodu, nie? Strzałkę, W dwa razy.
Ja! No ja, fajnie, przegraliśmy.
Fail. Jaki fail, nie czaję.
Dzięki mnie, dzięki mnie.
No tak, miałeś mniej niż ja.
Dobra, 6 do 2.
No zobacz, jakiego miałeś typa, kurde, miał 6 na 6 i miał, kurde, jakieś...
Bo to był koks.
Dobra, zagramy sobie jeszcze jeden, nie?
No, możemy jeszcze jeden zagrać, bo ten był bardzo krótki.
No może.
To chyba z 2 minuty graliśmy, albo z 3. Ciekawe, co wygram.
No i bonus
Kasa, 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 proszę, kasa. No nie, bonus 550.
plus 75 Space Bucks. Ej, ja mam plus 75 Space Bucks.
Mam bonus 550 expa. To chyba drugi level już.
A ja mam Space Bucks.
Dobra, ready.
I'm ready.
I'm ready.
Ready. I'm ready.
Ej, dawajcie, bierzemy The Bravery.
No bez to było fajne.
Kozackie to było to, co graliśmy przed chwilą. Nie, znaczy jeszcze przed chwilą, wiesz, przed nagraniem.
Nie, to nie było to, co przed. No przedtem, no.
W menu mam 210 FPS-ów.
Trzeba było troszeczkę. Ej, ile masz tych Space Bucksów?
Ta, 10.
Ja mam 85, bo mi teraz się trafiło.
Jak mi się dwa razy trafiło ten, że mam plus expa.
Ja mam.
Teraz 550, a wcześniej chyba 350.
Tak. No to dobrze. Weapon. Weapon. No to się wytnie, tak za długo trochę czekamy.
Ty, coś mi tutaj was ten...
No zostaliśmy tylko my, wiesz, że jest nas czterech na tym serwku.
No to się poczeka, Jezu.
Noobs only.
Noobs only.
<laughs>
Tak, wiesz, zaczynamy dopiero grę, więc.
Troszkę się poczeka.
Ej, czemu to miało być deathmatch, a jest death snatch?
Gdzie?
No pod The Bravery napisane.
To ja wejdę do gry, wy dołączycie, dobra?
Bez kitu deathmatch. Ty, gramy 2 na 2.
Ty, Sebat, jesteś sam.
Michał, dublet. Dublet.
Tablet.
Tablet, tak. Tablet zasuba.
Jest tablet? Pa, bij go, Michał.
Dobra, dwóch. Pa. Bania, na banie.
Ty, rakietą. Rakietą!
Nie mogę przełączyć. Sebastiana mam. I tego...
Yeah.
Sexy lady.
Może nikogo nie zabiłem, ale miałem dwie asysty.
A ja zabiłem.
Ole, będzie pogrom, broń se nową zrobiłem o nazwie Trepson.
Trepson.
<laughs>
Trepson. Nie będę mówił, od czego ta nazwa.
I nie będę mówił, od czego jest Michała nazwa postaci.
Sebat! I... O nie, głupi magazynek. Muszę sobie większy kupić. Czekaj, czekaj.
Ja mam stówkę, jest niezły. U, asysta plus.
O Jezu, gdzie on jest? 4, 0.
Wow, what the fuck. Kurde, zabiję mnie.
Kurde, magazynek.
Morfek! No
Killstreak 5 razy. Czy ktoś pobije to? Dobrze, że na nagraniu tak dobrze gram.
Czasami jest na odwrót. Fuck, no nie, było dwóch.
No bo...
Kurde, nie, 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 już było sześciu, nie.
A ja tych dwóch, Michał, zabiję.
To dobrze. No nie, ale dosyć banie.
I mam 2-1. I będą dwa nagrania, Michał.
Bez kitu, nie? Sebastian, co tak cichutko siedzisz?
Bo ja tutaj nubię trochę, bo...
Sebastian ogarnia tam na live. Skupia się na grze.
Fuck,
No nie.
Tam był mały Seba.
Shigofumi. Shigofumi.
Dlaczego?
Pozdrowienia dla Shigofumi.
Venom mnie tu...
Tak, to jest nasz potencjalny widz, Michał, pamiętaj o tym.
Pamiętam, pamiętam. Oj, nie trafiłem.
Przecież pewnie jest Chińczykiem.
Też bym nagrał filmik, ale mi się coś frap przed chwilą.
Level up drugi. Sexy lady. Jezusie.
Venom!
Sebat, chciałeś mnie od dupki strony wziąć?
Nie, po prostu mam gównianą broń i muszę sobie...
Przed nagraniem powiedział, że ma taką kozacką.
<laughs> Sebastian to będzie wytrzymał.
Znaczy, nie przed nagraniem, tylko...
No, na nagranie już. Przed grą.
Dobra, sobie zmieniłem już loadouta. Outfit.
SGT czeka się od Michaiman. Tak. Michał, jego też pozdrawiamy, nie?
Co?
Ale pięknie zabił go.
Fuck.
No i tak się gra teraz, no.
Michał, zobacz, jakie mam ładne staty.
Dobra, jest.
Co? Jakie staty? 10-3, jaki żal.
No ale czemu ty, patrz, ja mam 4 na 1 i mam większy KD, nie, od ciebie? Dobra, już nie. Ale miałem większy i wziąłem, i miałem tyle mniej skora.
Dobra, już nie.
O wy spryciule.
Bo miałeś KD, to jest do współczynnik kill dit, no.
No do kill it. No to wiem, bo to
No to... Kurde.
miałem go większy. Tam stoi malutki Sebat, ale go ubiłem, ale jest asyst.
No.
60.
Czemu ja nie mam nogi?
Bo jesteś beznożny.
Jesteś?
No pyta się, no to taka sama głupia odpowiedź jak pytanie.
Bo ta gra jest psychiczna, powinien być.
Ale ładnie zabiłem Sav 4 IK.
Jak? Jak to możliwe?
U, niezły, plus 90.
Przecież ja cię miałem zabić.
Ej, ty, możesz za killa, nie?
No to co on za killa?
To expa się niezłego coś dostaje. Na przykład teraz zabiłem do gościa i dostałem plus 195.
No zależy jaki ten kill, nie?
Uuu, Sebat. Teraz plus 60 za Sebata dostałem, bo go tylko dobiłem. No, widziałem go już, jak sobie tam biegł. Z małą ilością HP. W końcu Sebat, nie?
A jak?
No nie! Paraliż dostaję i nie zabiję typa. Ale jestem koksem.
No, koksem.
Ile jeszcze czasu? Ty! Jak to jeszcze 11 minut, no to kozacko.
Będzie long.
Ty, i dawaj robimy dzisiaj live'a. Chcecie live'a? Napiszcie w komentarzach, chcecie live'a. A nie wiem, czy dzisiaj to wstawię.
No, pewnie chcą.
Raczej tak. Ale to zaraz, bo to się będzie raczej
Ale trzeba będzie jeszcze renderować i skleić.
Ta renderuje się chyba o 20 minut.
5 minut.
Albo ja na 1080.
Co ty? 3. O.
Boom headshot.
Boom headshot. Jak ten typ mnie zabił?
Ja tam sobie normalnie.
No comment.
Na ile P, Michał, zrenderujesz? 1008.
Na 1080.
Sobie jakieś
Na rzecz...
O, ale seria!
Santalux dobił tylko co do
Ale seria, pięknie, 8 na 4. Michał tam 15 na 6, Sebastian 2 na 10.
2 na 10, weź się. Tego nie wstawiamy, tego nie wstawiamy.
KD.
Jak nie? Takie staty moje, kurde, 16 na 7?
D, 0.
A moje ty przez przypadek kliknąłem shift jedynkę i mi się Kurczę, ale bym go upolował.
No to Sebastian. No ja tylko piszę. Ale proste są, wiesz, jakbyśmy poszli na tego tam jak core coś tam, nie?
No, a nie, kurde, noobs only.
<laughs> Same nuby.
Bez kitu, nie? Noobs only.
No ale wiesz, zaczynamy grę dopiero.
Bez kitu, nie? Bierz to coś. Kurde, apteczkę, ludzie.
Kurde, Saw 4X.
Downy.
Go. Sebastian, dobij go, bo on tam ten.
Sebastian jest od niego z drużyny chyba.
Wiem, ale mówiłem Sebastianowi, żeby go dobił, bo Sebastian jest zdrajcą.
Jakiego hita dostałem od tego małpiego coś tam.
No comment.
O, Sebastian.
No comment.
Ej, Sebastian znowu ode mnie zginął.
A ja staty mi się niszczą.
Ej, Sebastian znowu ode mnie.
Survivor.
O nie, już myślałem, kurde.
Sebastian dostał ode mnie, co ty mi tutaj gadasz?
Ale ode mnie też, <laughs> do mnie też, ja miałem asystę dla niego plus 60.
Nie,
Nie, plus 20.
Gdzie on jest?
dobra, teraz się nie bawię. Czeko, czekaj chwilę.
Fuck.
No ja, ile on ma HP, czego bij go?
Jest bania.
Ja ile ja go pobiłem, ty, chyba plus 40 miałem.
Kurczę.
Sebata zabiłem. Zabiłem Sebata.
Dawaj, dawaj.
O, Michał ładnie ciśnie, my ładnie ciśniemy, nie?
Ja nie wierzę. Czemu rundy wcześniej nie nagrywaliśmy?
Jak nie?
No jak, to przecież nagrywaliśmy.
No. O to chodziło.
Już nobie. Już się za dużo bawię.
A ja teraz zabiłem, ale znów zginąłem i mam 1305 i wyprzedzam.
Typek ma 5 kill streaka, tak jak ja miałem.
Ty zapał, gościu ma 8 na 4 staty, ty i zobacz, co on musi robić. Pewnie przejmuje sobie bazy i w ogóle to.
Albo kamperuje.
Nie, bo to jest Deathmatch, no to nie wiadomo. Death Snatch.
Disney właśnie. Ty, ale dostałem strzała.
O, latam bez łapki.
A ja bez pleców. <laughs> I know.
You are dead.
I don't have plecy.
I have only... Coś tam.
Kręgosłup.
A, ja nie mam chęt, nie miałem chęty i zabiłem jakiegoś typa. I 1400. Mam 14 na 7. To Venom jest. Chociaż nie, pozdrawiamy Venoma, Michał, bo to jest nasz potencjalny.
Fuck, jak mnie bije. Jest. Czekaj, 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 teraz robimy tak.
A,
Tarararararara.
Dobra, wyjeżdżam z Trepsonem.
tam ma mało HP. Bigo.
O nie,
Powiedziałbym, od czego pochodzi nazwa Trepson, ale to będzie zbyt osobiste dla pewnej osoby.
What that kill?
Asysta.
Your team won! 29. Proszę o klaski.
14-7. 14-7, Michał, miałem.
Ładnie. Dobra, to co, kończymy?
Dobra. No jeszcze może parę słów o tej grze.
Dobra, no to ja tam wam wszystko w linku pokażę. Tam napiszę kilka porad.
To jest 1400.
Ja mam level 2.
Ja też tu.
Dobra, no to by było na tyle w tym odcinku.
No dobra, no.
Ja byłem Czeko, ty byłeś ty. No i siema.